Witam. Dzisiaj nagram prezentację Toyoty RAV4 z 2014 roku. Zaprezentuję wnętrze i wyposażenie oraz odbędziemy jazdę testową zarówno w mieście, jak i w lekkim terenie. Chciałbym podziękować dealerowi Toyota Radość za użyczenie samochodu do prezentacji. No więc zacznijmy od brzmienia silnika. Toyota posiada system inteligentny kluczyk, zatem wystarczy go mieć przy sobie. Przycisk Start-Stop. Teraz pora na wnętrze. Na początku powiem, że jest to wyjątkowa wersja przygotowana na 20-lecie Toyoty RAV4. Bardzo bogate wyposażenie. Skórzana tapicerka, beżowo-czarna. Oczywiście elektrycznie sterowane szyby, lusterka, wielofunkcyjna kierownica obszyta skórą. Do tego skórzane elementy i obszycia na desce rozdzielczej. RAV4 posiada 9 poduszek powietrznych, łącznie z poduszką chroniącą kolana kierowcy. System multimedialny Toyota Touch 2 z ekranem ulepszonej rozdzielczości. Bardzo przyjemnie grające radio. Oczywiście także nawigacja i kamera cofania. 4 miejsca na napoje w drzwiach kierowcy, między fotelami oraz w drzwiach pasażera. Automatyczna klimatyzacja oraz podgrzewane siedzenia. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, jest go bardzo dużo. Także regulowane oparcie tylnej kanapy. Oczywiście elektrycznie sterowane szyby.
Jeśli chodzi o bagażnik, to w wersji na 20-lecie Toyota RAV4 jest on otwierany elektrycznie. Wystarczy raz przycisnąć. Bardzo obszerny, do tego przydatna siatka na przewożenie przedmiotów. Zamykany oczywiście również elektrycznie. No to ruszamy, tak? To może, tak, no to może zacznijmy od jakichś takich ogólnych informacji o tej Toyocie. Właściwie to jest wersja, tak, na 20. rocznicę.
Na 20. rocznicę 20 lat mija, odkąd właśnie powstał SUV. Toyota jest prekursorem tego segmentu i akurat w tym roku mija 20 lat od powstania.
A to jest klucz. A to jest która generacja?
To jest czwarta generacja. Powstała w zeszłym roku praktycznie, ten model wszedł do sprzedaży, a już w tym roku pewne są zmiany. Może nie w wyglądzie, chociaż jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, to właśnie ta wersja na dwudziestolecie została dodatkowo udekorowana jakby listwami bocznymi, pewnymi elementami,
No właśnie, mam tutaj katalog.
które dodają wyjątkowego charakteru temu samochodowi.
Zobaczmy, co tu jest. 18-calowe felgi aluminiowe, tak? Lampy ksenonowe.
Tak, tak. Przyciemniane tylne szyby.
Tak, tak. Elektrycznie unoszone drzwi bagażnika. To jakaś...
Tak, to też. No i przede wszystkim też możliwość wyboru tapicerki skórzanej.
Właśnie tutaj mamy taką beżowo-czarną skórę.
I również druga jest, to jest właśnie ta jasna tapicerka, ale jest również ciemna. Tak zwana terakota jest czarna tapicerka z elementami takimi brązowymi, można powiedzieć, wstawkami brązowymi. Tutaj też wtedy ten panel jest taki brązowy. Wiele osób uważa, że RAV4 jest samochodem, który właśnie można jeździć po takich krawężnikach. Wiadomo, to są duże koła, 18-calowe, szerokie i doskonale sobie radzi z dołkami, z krawężnikami, ale oprócz tego jeszcze dzięki temu, że właśnie tutaj też jest ten napęd na cztery koła, również w błocie, w śniegu, w piachach.
Mhm.
Jeżdżąc takim autem ma się taki pewien komfort, że no wyjedzie się.
Mhm.
Czy on od poprzedniej generacji? Czy tak samo?
Tak samo. Jest od poprzedniej generacji jest samochód dłuższy, jest szerszy niewiele i niższy. Przez co trzymanie się na drodze przy wyższych prędkościach jest znacznie lepsze.
No.
Ale tutaj rzeczywiście zwykłym samochodem byłoby ciężko, a tu można sobie pojeździć.
Nie wjechalibyśmy już chyba.
Znaczy to widać, że właśnie tutaj te samochody sobie doskonale radzą w takim terenie. Zwykłym osobowym byśmy sobie tak nie pojechali. Na pewno byśmy mogli coś urwać. A tutaj śmiało jedziemy po nierównościach, po jakichś dołkach, nie obawiając się, że zawadzimy.
Mhm.
Oczywiście teren, jak każdy teren, trzeba poznać wcześniej. Zobaczyć, czy nie ma wystającego kamienia zbyt mocno.
Właściwie jedziemy na przełaj. <laughs> Teraz.
Tak. Możemy sobie jechać jak sobie chcemy, takim autem w takim terenie. Oczywiście trzeba wolno przeszkody pokonywać, bo każde auto można uszkodzić. Trzeba w odpowiedni sposób najeżdżać na przeszkody, z odpowiednią prędkością jechać. Jak na to pozwala, to można i szybciej jechać.
Jeszcze troszkę. 120 na godzinę tak nie czuć, prawda?
Tak, i sześciobiegowa skrzynia właśnie.
Tak, sześciobiegowa już w dieslach to już praktycznie jest standard. Tutaj takim autem jadąc trzeba się przyzwyczaić do tego, że w każdej chwili możemy sobie wjechać na pobocze. Nam się nic nie stanie.
No właśnie, jestem zaskoczony, jak ona sprawnie sobie radzi z tymi wszystkimi górkami.
Tak, tutaj nie ma problemów zjechania na pobocze czy wjechania pod jakiś większy krawężnik.